W środę 27 listopada w noworudzkim Ratuszu odbyła się kolejna sesja Rady Miejskiej, podczas której radni podjęli szereg ważnych uchwał niezbędnych do prawidłowego funkcjonowania gminy i miasta Nowa Ruda.
Najważniejszą sprawą dzisiejszej sesji było podjęcie uchwał przez radnych. Ósma sesja, dzisiejsze obrady, które przeszliśmy, związane są z uchwałami przede wszystkim związanymi ze zmianami w budżecie oraz zmianą wieloletniej prognozy finansowej miasta. Te zmiany w budżecie wynikają oczywiście z aktualnej, bieżącej sytuacji, więc skarbnik przygotował te zmiany, które Rada Miejska uchwaliła. Nadaliśmy tytuł zasłużonego dla miasta Nowa Ruda panu Władysławowi Trojanowskiemu, wieloletniemu pracownikowi Miejskiego Ośrodka Kultury, który przede wszystkim był związany z kinematografią noworudzką. Zaczynał w dawnych kinach Górnik w Drogosławiu, później związał się z Miejskim Ośrodkiem Kultury i tutaj był zawsze obecny. Jego można spytać o to, w jaki sposób przez kilkadziesiąt lat zmieniała się forma puszczania filmów z projektora taśmowego po projektor cyfrowy. Miał to opanowane i dlatego też za te zasługi, za tą długoletnią, ponad 50-letnią pracę został mu ten tytuł nadany. Niestety nie mógł odebrać go osobiście, także w jego imieniu odebrała go pani dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury Agata Pilarska. Dwie uchwały, które jeszcze radni podjęli, dotyczą zgody na wydzierżawienie na 10 lat terenów i gruntów rolnych. Zawarliśmy też umowy z organizacjami pozarządowymi. Plan, który przedstawiono, dotyczy współpracy na rok następny. Do tego też doszły bardzo ważne sprawy, podatki od środków transportu. Nie są one wygórowane, ale ważne dla obecnej sytuacji finansowej miasta, także one będą obowiązywały od przyszłego roku. Do tego też doszły <clears throat> zmiany związane z modernizacją urządzeń wodociągowych. Rada Miejska uchwaliła uchwałę, która dotyczy właśnie tego tematu. Jest to też ważna rzecz, ponieważ Zakład Wodociągów i Kanalizacji, który modernizuje tę sieć, robi to systematycznie, może wprawdzie trochę wolniej ze względu na posiadane środki, ale jest to robione.
w miarę możliwości. No i myślę, że jest to też efekt odczuwalny dla mieszkańców. Chodzi o poprawienie jakości dostawy wody do noworudzkich mieszkań. Do tego też jeszcze dwie ważne uchwały. Zamiar likwidacji filii Szkoły Podstawowej nr 2 w Nowej Rudzie oraz Przedszkola Miejskiego nr 1. Zaznaczam, że jest to zamiar likwidacji, nie likwidacja. Zostało to uzgodnione, przedyskutowane z dyrekcjami obu jednostek oświatowych. No i będziemy się do tego przymierzać, no niestety ze względu na zmniejszającą się liczbę dzieci.
Interpelacje i zapytania radnych zakończyły listopadową sesję Rady Miejskiej w Nowej Rudzie.
Inwestycji modernizacja infrastruktury drogowej w gminie miejskiej.